Hejka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam dzisiaj 17 grudnia, czyli 17 dzień vlogmasów. Byłam przed chwilą na zakupach i to powinno wam już dać takiego do myślenia, co będziemy dzisiaj robić. Tak, kupiłam przyprawę do piernika, przyprawę do ciasteczek i przyprawę korzenną. To oznacza, że będziemy robić pierniki. Serio? Miałam robić wcześniej pierniki, ale jakoś tak wyszło i dzisiaj robimy te pierniki. Was zapraszam do oglądania i życzę wam też miłego oglądania. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I co? Lecimy! Let's go! O, i może sobie odpowiemy jeszcze na pytania, które były ostatnio zadane na moim Instagramie i na NGL. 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 Aha. No i tak sobie może pogadamy trochę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc pomału ja się muszę przebrać, bo mi jest za gorąco, nie będę w bluzie robiła niczego, bo po prostu już zaraz piekarnik się odpali to wszystko, to ja tutaj po prostu wybuchnę, wyparuję po prostu. Ogólnie to jest tak, że ja będę robiła dwa różne przepisy na pierniki. Bo znalazłam jeden przepis na takie super mięciutkie pierniczki. Tak wyglądają, mam nadzieję, że też tak wyjdą u mnie, że się tylko je zanurza w lukrze. A drugie to właśnie robię po to, żeby ozdabiać sobie pisakami. Ale ja lubię piec, także mi to nie robi problemu. Zaczynamy. Totalny przypał. Odpowiadam na pytania i mi się mikrofon wyłączył i nic nie było słychać. Jezus, no nie. Mam nadzieję, że i tak będzie dobrze słychać bez mikrofonu, ale odpowiem sobie pytania, jak będę w pokoju albo dosłownie za chwilkę. Sobie teraz przygotuję drugie ciasto na pierniki, a przepisy na pierniczki zostawię wam w opisie, także tam koniecznie zajrzyjcie. Ja tam po prostu wstawię link do TikToków, z których brałam przepis. Idealnie starczyło. Dosłownie na styk.
Pierwsza tura pierników zrobiona. Dajcie znać, jak byliście mali. Podjadaliście ciasto. Ja zawsze. Jak byłam mała. I lubię takie surowe ciasto. Piekarnik się nagrzewa. Patrzcie, jak pięknie wyszły. Jeszcze tu są. Całkowicie teraz mi się przypomniało, że miałam sobie piosenki świąteczne włączyć, dopiero teraz je włączyłam. Brawa dla mnie. Jaki mózg po prostu. Czas zacząć robić te drugie. Ale w ogóle ciasta bardzo fajne wyszły. Ale widać, że to ciasto jest już troszkę inne niż tamto. Ale zobaczymy, które będzie lepsze. Te pierwsze pierniczki wyszły tak i są mega grubiutkie. Weźmiemy sobie na test, zobaczyć, jak wygląda środek, czy faktycznie jest taki fajny, ale powiem wam, że pierwszy raz wyszły mi takie właśnie pulchniutkie i grubiutkie pierniczki. Wow. Wow. Pierwszy raz mi takie piękne, piękniusie wyszły. Pyszne. Pyszne. A to są te drugie i one też wyszły takie fajne. Widzicie? Tylko one są troszkę bardziej twardsze, ale próba testu. Też są bardzo dobre. No, bardzo dobre są. A je będziemy ozdabiać pisakami i lukrem trochę, bo lukru mi zostało bardzo dużo. Tak się prezentują moje pierniki ozdobione. Nie są idealne, ale... Bo ja wyjeżdżam do Zakopanego za tydzień, tak? I na pewno w tym tygodniu jeszcze zrobię jeszcze raz te pierniczki, te... No, pierniczki po prostu <laughs> zrobię jeszcze raz. I chyba miałam zły humor, gdy kupowałam te pisaki. Kupiłam czarny, czerwony i biały. A powinien być zielony, żółty, czerwony. Taki właśnie, wiecie, intensywny, świąteczny. Nie wiem, co mi wstąpiło do głowy, żeby kupić takie kolorki. Ogólnie wyszłam na dwór z psami, Wika poszła do Żabki i ten jakiś kotek tutaj przyszedł, Jezu, mi się płakać, to ja nie lubię takiej sytuacji. To się bardzo mi szkoda zwierząt wszystkich przez zimę i w ogóle. Jak zaraz Wika przyjdzie, przytrzyma psy, a ja pójdę po karmę. Jezus, ja nie mogę. I zawsze tak jest, gdy już kupię karmę, to kot sobie ucieka. Ja chcę dać mu saszetkę.
Kici, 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 kici. Boże, jak chciałam go nakarmić. Ogółem kupiłam Whiskasa, bo w Żabce nie ma żadnego wyboru. Ważne, żeby taki kotek chociaż coś zjadł niż, wiecie, nic, co nie? Znalazłam go. Ja już mam wcierkę na włosach, ale przypomniało mi się, że przecież musimy otworzyć kalendarze adwentowe. Odżywka ekspresowa wygładzająca z efektem rozświetlenia. I dobra, dałam tak telefon, więc mi się wydaje, że będzie git. I otwórzmy sobie dalej. I odpowiedzmy sobie na pytanka. Ogólnie te pytania mam sprzed 2 tygodni. Tutaj mam: hej, publikuj więcej na Insta. Właśnie, kurde, tak to jest. Raz publikuję więcej, raz mniej. Ja muszę być bardziej regularna w tym, bo wiem, że to też da sporo i w ogóle, no, mamy tutaj herbatkę Earl Grey lawendową. Ranking Genziaków. Ogółem ja z Gen Z lubię wszystkich. Jakby trudno mi teraz oceniać, kogo najbardziej lubię, kogo najmniej. Jak będzie, to jedziesz na festiwal ekipy. Jak będzie, to pojadę. Prawdopodobnie będzie, bo na festiwalu w tym, którym byłam teraz w czerwcu, to coś tam mówili, że właśnie ma być festiwal, także ja czekam i no, bardzo chętnie pojadę. Mamy tutaj bajecznego zwykłego. Wyglądasz super słodko. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy to czasami nie pisze bot. Do jakich miast jedziesz na Gen Z i z kim meeta na Gen Z Tour chciałabyś mieć? Ja tak, jadę na Gen Z, jadę do Gdańska i mam meeta z Faustyną. I tak, chciałam mieć meeta i mam meeta. Chociaż trochę się wykosztowałam z tego meeta. 350 zł za meeta. No, ogółem. Ej, nie mam okienka tu. Tu nie ma. Ej, pewnie spadło. Dobra. Trudno, to się <laughs> kiedy indziej się to wyciągnie. Ale tak, jadę do Gdańska i mam meeta z Faustyną. Jak udało Ci się wyjść z ED, czyli zaburzeń odżywiania? Ogólnie to jest proces i widziałam, jakie negatywne skutki są tego. I widziałam to na sobie i kiedy zrozumiałam, że to jednak są zaburzenia odżywiania, to czułam się trochę źle z tym. Straciłam okres, wypadały mi włosy, miałam taki humor po prostu, nie miałam na nic siły. Nie wychodziłam praktycznie z domu. Taki średni zapach ogółem. Ale no nie budowałam w ogóle wspomnień, bałam się zjeść z kimś na mieście, bo przecież ile to ma.
Ale no i to nie... I kurde, pewnego dnia tak stwierdziłam, że robię sobie krzywdę i z tym wszystkim też poszło właśnie samoakceptacja, bo też jak zaczęłam siebie akceptować, z tym wszystkim działać, to to właśnie połączyło się i nabierałam tych myśli, że okej, robiłam źle i teraz próbujmy to naprawić. I no, przy wychodzeniu to jest ogółem proces, to nie przyjdzie tak o. Jedni potrzebują więcej czasu, niektórzy mniej i no trzeba pomyśleć, że jakie to nam daje skutki w ogóle uboczne, że kiedyś możemy nie mieć dzieci i naprawdę negatywne są tego skutki, nie ma chyba żadnych pozytywów, no jedynie, że się schudnie, ale to dosłownie na ile, na chwilę, a potem przyjdzie efekt jojo i może się przytyć więcej. I tak, jak schudnąć chcecie, to chudnijcie z głową na zdrowej redukcji. Tutaj mamy nawilżający żel pod prysznic. I co do zaburzeń w ogóle, to uważajcie na siebie i dbajcie o relację z jedzeniem, bo to naprawdę jest kawał świństwa. Naprawdę. No też trzeba zastanowić się, czy ty chcesz w tym tkwić i czy ty chcesz być w tym całe życie, bo na przykład możesz sobie wziąć zdjęcie z siebie, jak byłaś mała i powiedzieć tej małej tobie, że nie zasługuje na jedzenie, że nie będziesz tak jadła, nie dam ci czekoladki, nie zasługujesz, tak gruba i sprawy. I wiesz, nie powiedziałabyś tego do małej siebie, dlaczego mówisz teraz to do siebie, skoro jesteś tą samą osobą, tylko dużo starszą. Mam jakieś kakao, coś tam, są jakieś kuleczki takie. Mamy życie jedno i chyba nie chcemy zmarnować życia w ten sposób, że może nam choroba szybciej to życie zabrać, niż się to życie dopiero może rozkręcić, rozpocząć. Tutaj naprawdę to wszystko też się wiąże z tym, z samoakceptacją i w ogóle, bo ogólnie nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że zaburzenie odżywiania, że ktoś mówi, że ma zaburzenie odżywiania, a on ma na przykład normalną sylwetkę i mówi: Jezus, po tobie nie widać, jakbyś miała zaburzenia czy coś w tym stylu. Okej, może nie musi widać. Zaburzenia odżywiania siedzą w głowie, to wszystko się dzieje w głowie i właśnie ten mindset to po prostu pożera te myśli i to naprawdę overthinking, te wszystkie sprawy i nie rozumiem ludzi, którzy oceniają kogoś po sylwetce, a ktoś naprawdę może się, kurde, zmagać z takimi problemami i to mnie właśnie denerwuje w ludziach to, że ktoś mówi, że nie wygląda, jakbyś to i to miała, nie wygląda, jakbyś nadal chorowała, ale to nie trzeba wyglądać. Wiemy chyba, co się dzieje w naszej głowie, tak? Trzymam kciuki za wszystkich, którzy teraz walczą i na przykład są na recovery i po prostu walczą, żeby wygrać z tą chorobą. Wierzę w was bardzo mocno i wiem, że wam się uda. Ja jestem z was strasznie dumna i nie poddawajcie się i lećcie do samego końca, bo to jest tego warte i życie może być jeszcze fajne.
Jesteśmy młodzi. Jedni są starsi, jedni młodsi, ale życie zawsze może się obrócić o 180 stopni, może być super. I no chyba możemy zakończyć ten temat, bo to troszkę mi się ciężko o tym gada. Też muszę mówić ciszej, bo Wiktoria śpi. I tak. No i też trochę się stresuję, bo to dla mnie taki temat jest wrażliwy trochę, bo teraz mam taki trochę nawrót, ale nie daję się tym myślom. No i pamiętajcie, że wszystko nie przychodzi tak. Czasem potrzeba więcej czasu i czasami mogą być takie nawroty, ale nie możemy się im dać, bo raz już wygraliśmy i drugi raz damy im radę. A co w ogóle tu mamy? <laughs> Recovery. <laughs> To jest Keratin Recovery Hair Mask, czyli jakaś taka maska regenerująca do włosów. Ej, fajnie, bo na wyjazdy możecie sobie takie zabierać maski. Bardzo ładnie pachnie. Jak radzisz sobie z trudnym czasem? Ogólnie, szczerze mówiąc, nie radzę sobie. No, będąc szczera, sobie nie radzę. Czasami jest lepiej, czasami gorzej, ale dam wam takiego tipa. Jeżeli jest u was źle i macie tyle myśli, weźcie sobie kartkę papieru albo zeszyt, jakiś możecie złożyć pamiętnik i napisać w tej kartce wszystko, co wam siedzi w głowie i wypisywać to wszystko, jakieś zdania co tworzyć, po prostu wszystko, co wam leży w głowie, wypisujcie te wszystkie myśli i potem tą kartkę możecie wyrzucić, cokolwiek, albo robić pamiętnik. Ja taki zeszyt mam i tam wypisuję swoje myśli, co czuję i tą kartkę właśnie możecie wyrzucić, cokolwiek sobie zrobić, albo właśnie w zeszycie tam dalej prowadzić sobie i to też dużo daje, bo wtedy te myśli swoje wyrzucacie na kartkę papieru i chociaż troszkę lżej, tak? Ja czasami po prostu jak mam ten zły, zły czas, to po prostu poddaję się jemu. Niech on będzie, bo i tak czy siak będzie, co nie? Ale staram się zawsze w tym gorszym czasie robić coś miłego dla siebie i bo to też sporo daje, jak coś dla siebie się zrobi, tak? Na przykład czy to everything shower, czy po prostu jakiś balsamik, jakiś spa domowe sobie zrobić, zrobić sobie dobre jedzonko, no. No. To jest taka sinusoida, raz, ogółem przez życie nie idziemy tak, przez życie my idziemy tak, wzloty, upadki, idziemy prosto, wzloty, upadki, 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 wzloty, idziemy prosto, góra, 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 dół. To jest naprawdę mega różne i to nie jest, to jest taki wykres, co nie? I no to jest naprawdę denerwujące czasami, ale no, wspieram Cię, dziękuję bardzo. Bardzo mi miło. Dziękuję za każdą wiadomość i bardzo to oceniam. Jak twój piesek? Oj, mój piesek zachorował, ma chore serduszko i w ogóle, ale dostał leki, byliśmy dużo razy u weterynarza, także teraz jest dużo lepiej. Biega, skacze, bawi się, więc odzyskała siły, to najważniejsze. Dziękuję. Jak się czujesz? No i właśnie, tu jest ten temat. Kochani, ja mam teraz zjazd i czuję się po prostu ogółem sama ze sobą źle i samoakceptacja i muszę trochę wejść na dobre tory z powrotem, bo mam wrażenie, że zrobiłam kilka kroków w tył, ale będę walczyć, bo No jakoś tak jest źle i nawet nie wiem, nie umiem tego wytłumaczyć, ale też nie rozumiem osób, które mówią, rodziców na przykład, starsze osoby, że ale jak ty możesz mieć takie problemy, przecież ty jesteś dzieckiem, jak ci nie może, jak tobie się nie chce stać w łóżku, przecież cały dzień leżałeś i co, tobie się nic nie chce? Tak, bo tak naprawdę nastolatkowie zazwyczaj właśnie się zmagają takimi problemami, a takim gadaniem od strony rodziców ta bardziej nas przytłacza, a emocje to wszystko, co mamy, naprawdę. I to jest jedyne, co mamy, my się tym kierujemy wszystkim i tak, to jest możliwe. Jesteśmy młodzi i mamy emocje i też możemy czuć się źle. I nie, a to nie jest, jak komuś powiem, że się źle czuję, to nie jest walka, kto ma gorzej. Ja nie mówię, że ktoś nie ma gorzej, bo każdy ma problemy, ale to nie znaczy, że ktoś ma odpowiedzieć, że inni mają gorzej, nie przesadzaj. Kurde, no. Jesteśmy dziećmi, jesteśmy młodsi i też mamy emocje. Nam też może być źle z tym wszystkim. To, że jesteśmy młodzi, nie znaczy, że nie możemy mieć problemów. I nie lekceważcie swoich problemów. Jeśli macie możliwość, idźcie do tego psychologa. I tak, ja się próbuję przełamać i bardzo bym chciała chodzić do psychologa, ale nie wiem, czy jest jakiś dobry, więc będę musiała poszukać sobie, bo chciałabym już przepracować wszystkie rzeczy, które siedzą i tak. Zawalcz o siebie po prostu i wesprzyj siebie też, tak? Chyba kończymy. Trzymam za was mocno kciuki, wyjdźcie ze wszystkiego, co wam siedzi w głowie. Trzymam kciuki, jestem z was bardzo dumna, dziękuję, że tutaj jesteście. I zjedzcie coś dobrego, bo na to zasługujecie. Jestem z was ogromnie dumna. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Cześć!